Baronski, kanał onlygames kropka p l, witajcie w kolejnym vlogu na moim kanale. Tym razem materiał dotyczący tego, o czym już pewnie przeczytaliście w tytule, czyli kupiłem sobie swój egzemplarz Xboxa Series X. No i postaram się Wam krótko o tym opowiedzieć, no bo zapewne za chwilę pojawi się sto pytań w rodzaju: po co to kupiłeś już teraz? Przecież sam mówiłeś, że na chwilę obecną nie widzisz specjalnego sensu kupowania Next Gena już teraz, skoro nie ma na te systemy gier. No i że ukazały się najnowsze konsole, no i właściwie co z tego właśnie, skoro nie ma po co je kupować. No, żeby nie było żadnych wątpliwości, ja dalej zgadzam się z tym, że niespecjalnie jest sens kupować te konsole już teraz, żeby się o nie zabijać, czy też żeby wspierać Januszy biznesu i kupować te konsole po zawyżonych cenach, które śmigają gdzieś tam na Allegro, zwłaszcza w przypadku PlayStation pięć cały czas. Natomiast z drugiej strony, no musicie też pamiętać o tym, że ja jestem konsolowcem, który właściwie w momentach premier tych poprzednich systemów, czy to weźmiemy P S cztery, czy też Xboxa One, czy to Switcha, czy też nawet te półgeneracyjne P S cztery Pro i Xboxa One X, no ja te wszystkie konsole kupowałem gdzieś w okolicach ich premier. No nawet jeśli chodzi o Xboxa One X, no to mam jedną z tych pierwszych partii oznaczonych jako Project Scorpio, no bo były to te partie jedne właśnie z tych premierowych, gdzie Microsoft tak specjalnie oznaczył te konsole, żeby niejako uhonorować tych, którzy poskładali preordery, czy też kupili gdzieś w okolicach premiery. No ja wtedy preordera nie złożyłem, natomiast kupując konsolę właśnie gdzieś w pierwszych dniach premiery udało mi się dostać taką partię. Natomiast jeśli chodzi o P S pięć czy też o Xboxa Series X, no to cały czas twierdzę, że tak na logikę niespecjalnie jest dalej je po co kupować, bo po prostu nie ma na nie system sellerów. No nie przekonują mnie na pewno co do tego gry, no bo czy to weźmiemy P S pięć i weźmiemy Spidermana, Milesa, czy też weźmiemy Sackboya, czy weźmiemy Demon's Souls, no dwa pierwsze tytuły spokojnie mogę sobie ogrywać na P S cztery Pro w tak naprawdę w niewiele słabszej jakości. Natomiast Demon's Souls po prostu mnie osobiście nie przekonuje, no nie jestem wielkim fanboyem tej serii, żebym dla tego tytułu kupował P S pięć. Tak naprawdę wiele osób się śmieje, że najciekawszym tytułem na start jest Astro's Play-, Playroom, czyli, czyli tytuł, który jest wgrany za darmo do menu konsoli. No i na pewno się można w dużej części z tym zgodzić, bo niestety takie mamy premiery tych next genów, że prawdziwych system sellerów nie dostaliśmy. No i jeszcze gorzej jest, jeśli chodzi o Xboxa Series X, bo tutaj już w ogóle właściwie nie mamy ani jednego tytułu, no pomijając może Gears Tactics, które jest ekskluzywem dla Xboxa i dla P C-ów. Powiedzmy, że to jest konsolowy ekskluzyw. Nie ma żadnego tytułu, który właśnie byłby ekskluzywny, który przekonywałby do kupna tej konsoli. Natomiast z drugiej strony, no właśnie ja Wam chcę powiedzieć to, że to, że Wam mówiłem, że nie, nie ma sensu tych konsol kupować na premierę, że nie ma sensu zabijać się o nie, przepłacać i tak dalej. No cały czas podtrzymuję to zdanie, natomiast z drugiej strony no też nie będzie tak, że ja Xboxa Series X nie kupię na przykład teraz przez dwa lata, będę czekał, aż pojawią się system sellery i dopiero wtedy będę go kupował. No prawda jest taka, że prędzej czy później i tak bym tego zakupu dokonał. Zresztą to samo będzie z PlayStation pięć. No to nie będzie tak, że ja teraz będę czekał na przykład do końcówki, na pewno do końcówki dwa tysiące dwudziestego pierwszego, a może i dalej, żeby zobaczyć dopiero pozycje, które będą tak naprawdę pokazywały moc nowej generacji. No mnie w ogóle nie zdziwi, biorąc pod uwagę, że mamy też Xboxa Series S, czyli tą słabszą wersję nowej konsoli Microsoftu, że przez jakieś dwa lata będą ukazywać się tytuły, które spokojnie będzie można odpalać i na P S cztery, i na Xboxie One X na przykład, no i na tych najnowszych konsolach. No prawda jest taka, że niestety, ale te konsole niejako wymuszają to, żeby producenci no niejako nam trochę obniżali jakość w tych najnowszych produkcjach i mi się naprawdę nie chce wierzyć, że przez pierwszy rok, dwa dostaniemy tytuły, które naprawdę pokażą moc czy to Xboxa Series X, czy to PlayStation pięć. Także pod tym względem, że będę czekał rok, dwa lata, no na pewno to w ogóle nie wchodziło w grę. Natomiast Xboxy przede wszystkim pojawiły się już gdzieś w okolicach połowy stycznia w polskich sklepach. No co prawda właściwie w jednym, natomiast nie było już większych problemów z ich dostępnością. To znaczy to nie było tak, że ja czekałem tutaj, czekałem jak na szpilkach i tylko e, odświeżałem wszystkie sklepy, żeby kupić sobie nową konsolę. Spokojnie sobie wszedłem, zobaczyłem, że konsola jest dostępna właściwie przez jakieś trzy dni. Były to zestawy z grami, więc ja osobiście kupiłem Xboxa Series X od razu w zestawie z Cyberpunkiem oraz z Assassin's Creed Valhalla. No i muszę powiedzieć, że według mnie był to całkiem niezły deal. To znaczy przekonało mnie też trochę to, że sklep no nie, nie żądał ode mnie na przykład trzech tysięcy za tego typu zestaw, bo wiedz-, wiedząc o słabej dostępności konsol stara się coś zedrzeć ze swoich klientów, tylko wystawił go za około dwa tysiące pięćset złotych z małym groszem. No i w ten sposób stałem się posiadaczem właśnie Xboxa Series X, który jako goły powinien kosztować około dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt. No i za te dodatkowe dwieście pięćdziesiąt złotych dostałem Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem oraz Assassin's Creed Valhalla. No i muszę przyznać, że to całkiem niezła moim zdaniem była oferta. Swoją drogą w momencie, kiedy nagrywam ten materiał, ten sam sklep już podniósł cenę tego zestawu, no i jest on około sto złotych droższy, no i wtedy już to moim zdaniem nie jest aż taki cudowny deal. Natomiast za dwieście pięćdziesiąt złotych dostać dwa nowe tytuły, które mają w sumie miesiąc, dwa na karku, no i móc sobie ograć właśnie je w next-genowej, powiedzmy, jakości, chociaż też moim zdaniem to, że zapewniają one sześćdziesiąt klatek czy wyższą rozdzielczość, no to nie jest moim zdaniem next-genowa jakość, natomiast no móc je ograć w tej najlepszej możliwej wersji konsolowej, no to już było dla mnie w jakimś sensie coś. No i druga sprawa jest też taka, że przecież dostarczam Wam swoje materiały na kanał, gdzie co jakiś czas recenzuję te nowe pozycje, no i nie chciałbym Wam w kółko opowiadać o wersjach tak naprawdę past-genowych. Dla przykładu Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem od jakiegoś czasu Mam go może nie tyle w swoich zbiorach na PlayStation cztery, bo właściwie go pożyczyłem od swojego brata, natomiast szczerze mówiąc, no przez to, jak ta gra jest zabagowana na tych starszych konsolach, jakie ma glitche i tak dalej, błędy, no nie chciało mi się szczerze mówiąc w niego grać. Co prawda pograłem w niego kilka godzin, natomiast niespecjalnie chciało mi się go przechodzić do końca. Stwierdziłem, że sobie spokojnie poczekam na to, aż nabędę którąś z tych next-genowych konsol i dopiero w takim, w takiej pełnoprawnej formie sobie ogram najnowsze dzieło C D Projekt. No i teraz nadarza się ku temu okazja, także jak będę Wam wspominał w kolejnych gdzieś tam tygodniach o Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, no to będziecie mieli pewność, że ogrywałem no, najlepszą możliwą konsolową wersję, bo ta na Xboxa Series X no, jest najlepsza, najbardziej dopalona, chociaż cały czas polskie studio zaznacza, że takie prawdziwe next-genowe patche jeszcze są przed nami. No jeśli chodzi o patche co do Cyberpunka, no to powstało już tyle memów, że nie niespecjalnie mi się chce na ten temat żartować, natomiast no zobaczymy, być może za pół roku dostaniemy wreszcie next-genową jakość, jeśli chodzi o ten tytuł na konsolach nowej generacji. Wracając jeszcze do samego Xboxa Series X, po co go kupiłem. Tak jak Wam wspomniałem, pierwszy argument jest taki, że to, że stwierdziłem, że nie warto go kupować już teraz, no to chodzi mi głównie o to, że nie warto się rzucać właśnie na premierę, czy też wspierać Januszy biznesu. Natomiast jeśli nie ma już większego problemu z dostępnością, no to proste jest to, że ta, te osoby, które stać na to, które bez problemu będą się przesiadały, albo na przykład które stwierdzą, że pozbędą się Xboxa One X po to, żeby przesiąść się na Xbox Series X, no to moim zdaniem już jakiś sens tutaj jest. No i tym bardziej, że moim zdaniem największy argument jest taki, że biorąc pod uwagę te wszystkie problemy z dostępnością, no mi szczerze mówiąc naprawdę nie chce się wierzyć w to, że jeśli ktoś poczeka do końcówki roku, no to nabędzie te konsole, czy to P S pięć, czy to Xboxa Series X w jakichś zupełnie lepszych cenach. No moim zdaniem zupełnie tak nie będzie. No i ten rok właściwie cena się najprawdopodobniej zupełnie nie ruszy. No jestem w stanie uwierzyć w to, że będą powstawać jakieś kolejne zestawy z grami, natomiast moim zdaniem ten zestaw, który ja nabyłem, czyli z Cyberpunkiem oraz z Assassinem, za te dwa tysiące pięćset z małym groszem, no myślę, że jest, był to całkiem właśnie pod tym względem przyzwoity deal. Także kupiłem nowego Xboxa. W najbliższym okresie myślę, że możecie spodziewać się kilku materiałów na kanał, jeśli chodzi o nową konsolę Microsoftu, bo będę starał się Wam opowiedzieć trochę o niej, jakie mam ja swoje wrażenia. Bardziej skupię się tam na tym, jak wyglądają dopalone wersje tytułów znanych już z Xboxa One, no ale też sporo wspomnę o wstecznej kompatybilności, bo tutaj chciałbym rozwiać sporo mitów, które krąży na ten temat. Niektórzy, niektórym się wydaje, że Xbox Series X będzie obsługiwał wszystkie generacje Xboxa wstecz, praktycznie wszystkie dostępne tytuły. Inni z kolei przesadzają w drugą stronę i uważają, że praktycznie tylko nieliczne tytuły z, chociażby z Xboxa pierwszego i z Xboxa trzysta sześćdziesiąt są obsługiwane. Chciałbym raz na zawsze rozprawić się z tym tematem i kto wie, być może dostarczę Wam jeszcze jeden taki szerszy materiał dotyczący wyłącznie wstecznej kompatybilności na Xboxie Series X. Natomiast w najbliższych dniach przede wszystkim unboxing, później postaram się Wam dostarczyć swój test konsoli, czyli swoje odczucia. Na, jeśli chodzi o wsteczną kompatybilność, ten szerszy materiał, to się jeszcze nad tym materiałem na chwilę obecną zastanawiam. Także to tyle ode mnie. Dajcie znać, co wy myślicie, czy będziecie kupować w najbliższym czasie czy to nowego Xboxa, czy też polujecie na PlayStation pięć. No i właśnie jak na was działa ten brak dostępności, bo szczerze mówiąc masa osób, które są gdzieś tam w moim otoczeniu, przez ten brak dostępności jeszcze bardziej jest napalona, no akurat bardziej na PlayStation pięć, bo nasz kraj jest krajem, który zdecydowanie sprzyja konsolom Sony i to właściwie już od praktycznie dwóch dekad. Tutaj Microsoft myślę, że niewiele ma do powiedzenia. Jeśli chodzi o sprzedaże tych konsol, to pewnie jest to jakieś trzy do jednego na korzyść Sony. Natomiast część moich znajomych jest napalona na P S pięć właśnie ze względu na ten brak dostępności. No tak to niestety psychologicznie działa, natomiast dajcie znać, co wy myślicie, czy będziecie kupować gdzieś w najbliższym okresie nowego Xboxa, polujecie na P S pięć, czy też w ogóle odpuszczacie i poczekacie sobie spokojnie kilka miesięcy, a być może na końcówkę roku. To tyle ode mnie na teraz, także dzięki za uwagę i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się.